Witajcie na pokładzie. Ulf bajkę wam opowie o bestiach i monstrach onegdaj żyjących pośród nas. Dzisiaj opowiem wam o troglodytach. Gdy spotkasz na swojej drodze kogoś pieruńsko prymitywnego, no po prostu głupiego, często na myśl przyjdzie ci nazwa troglodyta. Tacy właśnie są troglodyci i nie ma w tym za grosz przesady. Plemiona troglodytów są prymitywne i niechętne zmianom. Wyglądają jak pokraczne, przygarbione, humanoidalne istoty, u których głowa zdaje się osiadać od razu na chudych barkach. Pokryte są drobną łuską, mają wielkie, białe, pozbawione źrenic oczy, wystające z szerokiej paszczy małe, ostre zęby, długie, chude ręce zakończone ostrymi szponami i względnie krótkie nogi. Wszystko to pokryte jest cienką warstwą smrodliwego śluzu. Poruszają się zwykle na dwóch nogach, ale są zawsze przygotowane do szybkich sprintów, przybierając postawę psa. Żyją w jaskiniach, gdzie światło dnia nie dociera i z racji tego ich oczy są wielkie i przystosowane do życia w mroku. Nie znoszą światła, one ich oślepia, podobno. Żywią się mięsem w każdej formie, od padliny po świeżyznę. Podobno bywają również kanibalami. Jak już wspominałem, ich ciało pokryte jest trującym śluzem, które niesamowicie śmierdzi, powodując osłabienie u innych stworzeń, co zresztą działa na ich niekorzyść, bo można rozpoznać ich siedlisko po smrodzie. Są podstępne i nigdy nie atakują w pojedynkę. Hasło w kupie siła przy ich smrodliwym życiu idealnie pasuje. Czają się w mroku na swoje ofiary, a gdy tylko przewyższają je liczebnie, rzucają się na nie bez większej taktyki. Dysponują ostrymi pazurami i często prymitywnymi pałkami czy włóczniami. Opowieści mówią, że rozmnażają się jak gady, znosząc błoniaste jaja. Ich młode szybko dorastają i od samego wyklucia potrafią o siebie zadbać. Nie znają litości i są bezwzględne i brutalne. Nie tolerują innych gatunków, no chyba że chcą je skonsumować. Znane mi są opowieści o czarnoksiężnikach, którzy próbowali za pomocą czarnej magii czy mutagenu stworzyć na własny użytek te prymitywne stworzenie. Zresztą z różnym skutkiem, często tworząc wypaczone odmiany tego gatunku. Jak widzicie, określenie troglodyta nie jest zbyt pozytywne i z racji uwstecznienia i smrodliwości tego gatunku lepiej, aby was nikt tak nie nazywał.